Czy muzyka może przywoływać zapomniane już wspomnienia? Co robią studenci z Michigan i dlaczego jesienią będziecie potrzebować wygodnego fotela? Odpowiedzi na te i wiele innych pytań znajdziecie w dzisiejszym odcinku. Z tej strony Włodziu, witam Was na kanale Lot Igły, gdzie recenzuję albumy muzyczne. Zapraszam! Dzisiaj przychodzę do Was z albumem o nazwie Racing Mount Pleasant. Albumie, który ostatnio zajmuje moją głowę. Nagrany przez zespół z Michigan, który poprzednio nazywał się Kingfisher. Pod tą nazwą wydał jeden album. Natomiast w 2025 roku zespół zmienił nazwę właśnie na Racing Mount Pleasant i pod tą samą nazwą wydał 15 sierpnia tego roku album. W skład zespołu wchodzi 12 członków, z czego tylko 8 nagrywało album. Pozostała czwórka, jak czytamy, to artyści wizualni, tak można by ich określić, którzy z zespołem są związani. Co ciekawe, wszyscy, cała dwunastka to studenci Uniwersytetu Michigan, także tło spotkania tych osób jest tutaj dosyć oczywiste. I też ciekawe z drugiej strony, fajnie, że ludzie z uniwersytetu aż tylu w zasadzie stworzyło taki ciekawy krążek. Nagrania trwały aż 3 lata, to w ogóle zaskakujące, jak długo można nagrywać album. No ale może faktycznie przy 8 osobach, łącznie 12 członkach całego składu, może faktycznie gdzieś te wizje się tutaj mocniej ścierały. Album został nagrany też w 6 różnych miejscach, ponad 6 różnych miejscach, różnych studiach, więc ta podróż <laughs> tego krążka też wydaje się być niemała. To jest też według mnie trochę nawiązanie do tego, co jest na samym krążku, o czym za chwilę. Sam krążek ma 13 utworów i aż 58 minut. 58 naprawdę wartościowych minut, snujących opowieść, no, o której za chwilę. Styl, który prezentowany jest na albumie, to mieszanka stylów. Na pierwszy plan chyba wybija się taki symfoniczny, filharmoniczny wręcz pop, budowany przez dęciaki i smyczki. W to wszystko wpleciony jest taki płynący folk, miejscami mocniejszy, przechodzący w jakiś taki garażowy rock, trochę z jakimiś takimi elementami shoegaze'u, powiedziałbym, czyli takiego gatunku z eterycznymi, falującymi wokalami, trochę zniekształconymi gitarami, gdzie słuchacz ma poczucie takiej wylewającej się przestrzeni, ale wciąż, i to chyba będę podkreślał, opowiadając o tym albumie, wciąż z takim właśnie symfonicznym sznytem. W warstwie tematycznej mamy tutaj, w pierwszej kolejności chyba określiłbym to jako studium rozpadającego się związku. Jest tam Dużo tekstów kręcących się wokół emocji, które towarzyszą jakimś takim rozmowom z drugą połówką. To wszystko ubrane jest trochę w motyw drogi, jakiejś przeprowadzki, być może wyprowadzki po rozstaniu. Pierwszy kawałek na albumie to jest Your New Place, ostatni to jest Your Old Place. Mamy tutaj taką klamrę kompozycyjną, która nawiązuje właśnie do tego, że no nie wiem, pewne <laughs> miejsca mogą być naszymi nowymi miejscami, jednocześnie te same miejsca po czasie już są starymi, bo właśnie następuje jakaś wyprowadzka, coś w naszym życiu się zmienia, coś się kończy. Tego albumu nie chcę też się słuchać utworami, przynajmniej ja w ten sposób go nie słucham. Mamy te 58 minut takiej bardzo spójnej narracji. Tam wszystko ze sobą współgra. Jeden utwór przechodzi płynnie w drugi. Mamy taką, no powiedziałbym, jednolitą, eteryczną, przepełnioną gdzieś tam tęsknotą za czasem, który minął, a którego w momencie trwania zupełnie nie byliśmy w stanie docenić. Te instrumenty dęte właśnie i smyczki, to wszystko powoduje taki nastrój bardzo delikatny, takiego, nie wiem, lekkiego wspomnienia, próby odtworzenia pewnych wrażeń, które przeżywaliśmy gdzieś tam kiedyś. Określiłbym to jako taką no, zgaszoną retrospekcję, zawieszoną gdzieś tam właśnie na motywie rozłąki. Poszczególne kawałki na tym albumie są bardzo fajnie połączone ze sobą. Nie powiedziałbym, że tam mamy gdzieś jakieś wybicie emocji nagle, że jakiś utwór jest szczególnie istotny, może poza tytułowym Racing Mount Pleasant, o którym za chwilę powiem. Natomiast cała ta warstwa emocjonalna, uważam, jest bardzo fajnie skompresowana i słuchając tego albumu po prostu płyniemy przez niego. Mamy oczywiście jakieś tam momenty delikatniejszego podniecenia, jakiejś tam melancholii, ale to wszystko jest takie zamglone, takie no, kruche. Wszystko snuje się jak taka filmowa opowieść, tak jakbyśmy oglądali jakiś film. Zresztą zespół mówił, że zapowiadał, że też chciałby stworzyć jakieś kawałki właśnie do filmu. Niewątpliwie najlepszym kawałkiem tego albumu jest osadzony mniej więcej w środkowej części Racing Mount Pleasant, czyli znów nawiązanie do nazwy zespołu. Ta nazwa tutaj naprawdę często powraca, bo <laughs> i nazwa zespołu, i nazwa albumu, i nazwa również kawałka, który jest, tak jak wspomniałem, chyba najciekawszą propozycją w tym krążku. To jest taka opowieść znów bardzo subtelna o pragnieniu bliskości z drugą osobą, o jakimś jednocześnie poczuciu przytłoczenia, niepewności, co z tego wszystkiego będzie. To bardzo polecam sprawdzenie, jeżeli nie chcecie słuchać całego albumu, to chociaż sprawdźcie ten kawałek i pozwólcie sobie przejść przez refren, który jest śpiewany wspólnie przez cały zespół. Ma w sobie naprawdę taką energię młodych ludzi, którzy nie potrafią zrozumieć tego, co się dzieje z ich emocjami. Nie rozumieją, dlaczego, nie wiem, nie można spojrzeć drugiej oczy w osobie i paradoksalnie trochę odczuwają radość z tego braku odnalezienia się w tych swoich emocjach. Ja sam przeżywałem dokładnie taką samą sytuację, będąc troszkę młodszy. No i słuchajcie, na maksa do mnie trafia to, o czym oni tutaj śpiewają, to jaki klimat wytwarzają, to w jaki sposób mówią o tej, no nie wiem, wadzie czy zalecie dorastania, czyli byciu zaskakiwanym przez własne emocje. Drugi kawałek, który zwrócił jeszcze moją uwagę, to Call It Easy. Też nastrojowa, podnoszona trochę tą sekcją dętą i mocniejszą gitarą. Narracja też ze smyczkami w tle, bardzo taka delikatna. Ona następuje zaraz po wspomnianym przeze mnie kawałku Racing Mount Pleasant. W ogóle te narracje, które tutaj się pojawiają, one wywołują jakąś taką straszną tęsknotę za czymś, co było kiedyś. No w moim wypadku ja interpretuję to jako jakąś tęsknotę za moją pierwszą romantyczną miłością, ale to jest taka tęsknota już mniej surowa niż kiedyś. To jest takie wspomnienie, trochę jakbyśmy oglądali szklaną kulę, którą trzymamy w gablocie ze wspomnieniami, wyciągamy sobie tą kulę, potrząsamy nią i oglądamy, jak się rzeczy miały kiedyś. To jest w ogóle niesamowite, bo ja w tej swojej warstwie wspomnień zapomniałem już zupełnie o tego typu przeżyciach i nagle dostaję album, odpalam go i w ciągu godziny jestem w stanie przejść przez te emocje, które gdzieś tam towarzyszyły mi w przeszłości, o których, tak jak mówię, zapomniałem. A tu mamy połączenie instrumentów, nastroju, tych gitar, tego wokalu takiego zamglonego strasznie, który powoduje, że mówiąc zupełnie wprost, te wrażenia wracają jak żywe. Jeżeli macie możliwość, to też polecam wam bardzo przy odsłuchu tego albumu odpalenie sobie przynajmniej jednego teledysku tego zespołu. Może niech to będzie właśnie ten tytułowy Racing Mount Pleasant, gdzie cały zespół stoi w jakimś takim trochę babciowym salonie. Tam jest mnóstwo foteli, jakieś takie właśnie dywany, dużo różnych gratów, co pewnie też sprzyja akustyce. Wszyscy stoją gdzieś zwróceni do siebie I są w takim właśnie, może nie szale, ale wspólnym przeżywaniu tych emocji, które towarzyszą muzyce. Za oknem pewnie jest jakaś jesień, nastrój takiego skupienia w tych członkach tego zespołu. Bardzo fajny klip, w sensie no nakręcony, myślę, zupełnie budżetowo, ale oddaje, uważam, bardzo fajnie nastrój tworzenia tej muzyki. I mi to się kojarzy trochę z sofarami, na które kiedyś się chodziło. Nie wiem właśnie, co się z nimi stało. Jeżeli się orientujecie, to dajcie znać w komentarzu. To były koncerty organizowane trochę w takim podziemiu, trochę w nietypowych miejscach. Ja pamiętam, że byłem w jakiejś starej magazynowni broni, w tartaku. To były też koncerty organizowane u kogoś w mieszkaniach po prostu. Tam trzeba było zaanonsować się w jakiś specjalny sposób i się dostawało zgodę bądź nie na przyjście na ten koncert. Też dostawało się informację, gdzie ten koncert będzie, bo to była tajemnica. I trochę z tym mi się kojarzy też ten album. Poza tą warstwą właśnie emocjonalną tego, co powoduje, to klimat grania przez tych ludzi, to taka trochę jednak oszczędność w tym graniu, ale jednocześnie budowanie jakiejś takiej korespondencji pomiędzy poszczególnymi członkami zespołu, jeżeli chodzi o nadawanie emocji poszczególnym utworom. Bardzo mi się kojarzy właśnie z Sofarami. Album oceniam na takie przenikliwe 9 na 10. Bardzo trafił w mój gust. Spodobał mi się właśnie w zakresie tej sekcji dęciaków. Ona buduje no, świetny klimat, uważam. Jeżeli też ktoś z Was ma jakieś przymiarki do jazzu, ale trochę się go obawia, tak jak ja też kiedyś się go obawiałem, to polecam ten album. Tam właśnie saksofony budują czasem taki klimat właśnie lekko jazzujący, który potem znów rozwija się w bardziej popowe, być może rockowe rozwiązania, więc na pewno do tego jazzu trudno się jest tutaj zrazić, ale można zaczerpnąć powiedzmy małą chochelką trochę tego typu rozwiązań w muzyce. Uważam, że bardzo udany debiut pod nową nazwą. Tej nazwy może trochę jest za dużo, bo i nazwa zespołu, i nazwa albumu, i nazwa kawałka. Ja tej nazwy trochę tutaj mam za dużo, natomiast no, zupełnie na bok to schodzi w momencie, kiedy ten krążek się odpala i przez 58 minut słucha się naprawdę ciekawie skomponowanych utworów. Lato powoli dobiega końca, za chwilę będziemy mieć jesień. Myślę, że to będzie idealny moment, żeby troszkę więcej osłuchać się z tym krążkiem. Polecam Wam serdecznie, sprawdźcie, jeżeli tak jak mówiłem, nie całość, to chociaż tytułowy kawałek, jeżeli nie macie czasu. Natomiast ja uważam, że Zapadnięcie się gdzieś właśnie w jakiejś kanapie, dużym fotelu, o którym wcześniej wspominałem, gdzieś w dużym salonie, kiedy za oknem już taka szarówka i taka wilgoć jesieni nadciągająca się pojawia. Myślę, że ten album trafi na podatny grunt i siądzie jak złoto, także serdecznie do niego zapraszam.